No dobra, zaczynamy naszą rozgrzewkę od marszu. Głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech i kolano raz jedno, raz drugie wysoko, brzuch lekko napięty, a tak w ogóle jestem Marta z Codziennie Fit i zaraz sobie zrobimy rozgrzewkę, która będzie idealna przed każdym treningiem w domu, przed bieganiem, czy nawet przed jakimś treningiem na sali fitness, w klubie, na siłowni, gdzie tam chcecie sobie trenować. Jeszcze wyżej kolana, ręce cały czas pracują. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Znów marsz, głęboki wdech, wydech i przechodzimy do truchtu. Ręce mocno pracują, prostujemy całą sylwetkę, staramy się wydłużyć. Pomyślcie o tym w ten sposób, że chcecie być mega dumni, że szykujecie się na trening. E, dlatego jesteśmy wyprostowani, klatka otwarta, bo nie ma czego się wstydzić, słuchajcie, jesteście w tej mniejszości, która ćwiczy. Jeszcze cały czas biegniemy i teraz dodamy sobie krążenia ramion, bo mam taki przesąd w mojej głowie, że jak nie ma krążenia ramion w rozgrzewce, to trening nie będzie taki dobry, więc do przodu, szeroko, mocno, ekstra. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i od razu do tyłu, mocno, szeroko otwieramy barki. Ekstra. Cztery, trzy, dwa, jeden. Tylko truchcik, ręce góra, hop, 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 hop. Super. Tą rozgrzewkę możecie mieszać z wszystkimi treningami MIX IT, które będą dostępne na moim kanale. To będzie cała seria z takimi krótkimi blokami, modułami, które można sobie dowolnie łączyć w jeden trening, tak jak chcecie. Cztery, trzy, dwa. Super, przechodzimy do marszu. Popatrzcie na mnie, stajemy sobie na skraju maty i zbieramy skarby z podłogi. Raz jedna strona, raz druga, lecimy. Hop. Raz, raz. Plecy proste, biodra do tyłu i mocno zbieramy z podłogi. Ja bym zbierała moje koty, słuchajcie, mam dwa i ich kłaczki. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Luz, poprawiamy kitę. Lewa noga do boku, wypad, zostań. Mocno wypychamy biodro do tyłu. Opieramy się i teraz z tej, z tej pozycji przechodzimy ciężarem ciała. Raz jedna, raz druga strona. Biodra nisko. Pokazuję też z boku. Zobaczcie, plecy mam proste. Wypinam pośladki do tyłu i sobie przenoszę ciężar ciała z jednej nogi na drugą.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super, prostujemy się, noga do tyłu, wracam, druga noga, kopnięcie. Tył, kop, tył, kop. Ręce pracują. Cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Świetnie. To samo druga strona, od razu, szkoda czasu. Druga noga za krok, kopnięcie. Oj, aż mnie zawiało. Hop, tego nie było. To się wytnie, żartuję. Jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Wyprostuj się. Prawa noga do góry. Kolano góra. I teraz będziemy otwierać biodro i wracamy. Otwórz jeszcze raz. Wróć. Otwórz. Wróć ostatni. Druga strona. Kolano góra. Otwieramy. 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 Jeszcze dwa razy. Pięknie. Przejdź ciężarem ciała z jednej strony na drugą. Dodaj ręce. I teraz zamykamy klatkę. Otwieramy. Zamknij. Otwórz. Zamknij. Otwórz. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni raz. Pięknie. Stajemy sobie bokiem do maty. Ręce mocno do góry. Przed siebie. Robimy przysiad. Zejdź niżej, kolana na zewnątrz, stopy na zewnątrz. Dotknij podłogi i teraz prostujemy nogi. Schodzimy do przysiadu tyle, ile pozwala nam ciało. Wyprostuj. Wróć do przysiadu. Jeśli jest ciężko, będzie trochę łatwiej, jak dacie szerzej nogi, stopy na zewnątrz, kolana na zewnątrz. Jeszcze z trzy razy, żeby trochę też tej mobilności porobić na rozgrzewce, to też jest ważne. Ostatni, zostań w górze, cofnij się na skraj maty, wyprostuj ręce, schodzimy do deski. Lewa noga do przodu, lewa ręka do góry. Super, otwórz ciało, wróć, otwórz, wróć, otwórz. Super. Do deski, wróć do góry. Druga strona to samo. Schodzimy na dół. Prawa noga do przodu, prawa ręka, góra. Wróć, góra, wróć. Ostatni raz. Góra, wróć, zostań w desce. Brzuch napięty. Całe ciało się napina. Cztery, trzy, dwa, jeden. Do góry.
Lewa noga przed prawą. Do boku, do boku, wymach. Hop, hop. Jeszcze trzy, dwa, ostatni. Super, od razu zmieniamy stronę. Nie ma czasu, słuchajcie, nie ma czasu. Hop. To jest kompleksowa rozgrzewka. Zarówno przyda się biegaczom, osobom trenującym w domu. Starałam się jak najwięcej ćwiczeń Wam tu zawrzeć, które się przydadzą. Ok, luz, wdech, wydech i ostatnie ćwiczenie, szybkie stopy. Lecimy! Raz, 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 żeby trochę pobudzić układ nerwowy. Ręce. Raz, raz. Dobrze, szybciej, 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 szybciej. Ale Was wzięłam z zaskoczenia. Uwaga. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Luz. Roztruchtaj. Wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. Wydech. Ostatni. I dzięki Wam za wspólną rozgrzewkę. Możecie ją wymieszać z dowolnymi treningami na moim kanale. I widzimy się niedługo. Hejo!